Witajcie! Nuklearne okręty podwodne od dawna nawiedzają umysły hollywoodzkich scenarzystów. Wystarczy przypomnieć sobie film akcji Polowanie na Czerwony Październik czy serial telewizyjny z lat sześćdziesiątych Wyprawa na dno morza. Takie okręty wojenne niezmiennie przedstawiane są jako potężne narzędzia wpływu geopolitycznego, przemykające niepostrzeżenie przez mroczne głębiny oceanu, realizując ściśle tajne misje. Gdy kończy się żywotność takiej łodzi podwodnej, zamienia się ona w pływające źródło zagrożenia radioaktywnego, jako że trudno zutylizować zużyte paliwo jądrowe. Marynarki wojenne uzbrojone w nuklearne okręty podwodne muszą podjąć ogromne wysiłki, aby pozbyć się starzejącego się dziedzictwa zimnej wojny. W wyniku podjętych prac powstały cmentarzyska atomowych okrętów podwodnych. Można je spotkać na północnym wybrzeżu Pacyfiku w Stanach Zjednoczonych, za kołem podbiegunowym, a także w pobliżu bazy rosyjskiej floty Pacyfiku we Władywostoku. Do połowy dwudziestego wieku we wszystkich okrętach podwodnych stosowano dwa rodzaje napędu. Do poruszania się na powierzchni łodzie podwodne wykorzystywały mocne silniki wysokoprężne, a do poruszania się pod wodą energię elektryczną z akumulatorów. W ten sposób margines autonomii okrętów podwodnych był poważnie ograniczony. Wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. To właśnie wtedy Stany Zjednoczone zbudowały pierwszy na świecie atomowy okręt podwodny Nautilus. Bardzo szybko, bo zaledwie trzy lata później w Związku Radzieckim również pojawił się okręt podwodny o napędzie atomowym. Przed rozpadem Z S R R w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku z powodu różnego rodzaju awarii i wypadków zatonęły aż cztery radzieckie atomowe okręty podwodne. Nadal spoczywają na dnie i stanowią realne zagrożenie dla Oceanu Światowego. Okręt podwodny K osiem okazał się słaby pod względem niezawodności napędu jądrowego. Na pokonanie łodzi, która była częścią projektu sześćset dwadzieścia siedem A Kit, przez dziesięć lat eksploatacji od chwili wodowania w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku doszło do szeregu sytuacji awaryjnych. W rezultacie członkowie załogi byli narażeni na znaczne dawki promieniowania. Pamiętnego dnia, dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, to nie napęd jądrowy spowodował śmierć tej łodzi podwodnej. Wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego Z S R R przeprowadziło jedne z największych taktycznych ćwiczeń wojskowych swojej floty Ocean siedemdziesiąt. Brał w nich udział także okręt podwodny K osiem. Podczas planowanego wynurzania z głębokości stu pięćdziesięciu metrów w przedziale sonaru wybuchł pożar spowodowany zwarciem w obwodach elektrycznych. Ogień zaczął się szybko rozprzestrzeniać po całej łodzi, docierając między innymi do napędu jądrowego. By zapobiec katastrofie nuklearnej, pracownicy, ryzykując życiem, ugasili pożar. Okręt podwodny bezpiecznie wypłynął na powierzchnię i dopiero wtedy rozpoczęła się ewakuacja załogi.
Na powierzchni Zatoki Biskajskiej w tych dniach szalała burza, której siła osiągała osiem punktów. Z powodu wzburzonego morza, a także uszkodzeń łodzi podwodnej w efekcie pożaru, jednostka straciła stabilność. Pomimo wszystkich prób marynarzy, aby za wszelką cenę wykonać rozkaz dowództwa wojskowego Z S R R i uratować okręt podwodny, cztery dni po pożarze K osiem wraz z kapitanem Bessonowem i pięćdziesięcioma dwoma członkami załogi ten zatonął. Obecnie wrak z dwoma silnikami jądrowymi i czterema torpedami z głowicami atomowymi znajdują się na dnie Atlantyku, pięćset kilometrów od wybrzeży Hiszpanii, na głębokości czterech tysięcy sześciuset osiemdziesięciu metrów. Jak dotąd ludzkość nie ma żadnych technicznych możliwości, aby bez ryzyka wydobyć niebezpieczne pozostałości łodzi podwodnej K osiem z dna Zatoki Biskajskiej. W rocznicę Dnia Zwycięstwa dziewiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Z S R R zwodowano jedyny okręt podwodny projektu sześćset osiemdziesiąt pięć Fin K dwieście siedemdziesiąt osiem Komsomolec. W klasyfikacji NATO ten radziecki atomowy okręt podwodny oznaczono kodem Mike. Podczas budowy radzieccy inżynierowie zastosowali unikalne stopy tytanu, dzięki którym kadłub łodzi podwodnej był szczególnie odporny na wysokie ciśnienie panujące w głębinach oceanu. To właśnie K dwieście siedemdziesiąt osiem stał się rekordzistą zanurzenia bojowych okrętów podwodnych. Rekord do dzisiaj został niepobity. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Komsomolcowi udało się zejść na głębokość jednego kilometra i dwudziestu siedmiu metrów, a potem bezpiecznie wynurzyć na powierzchnię. Niespełna cztery lata później rekordowy okręt podwodny wyruszył w swoją ostatnią kampanię bojową. siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku K dwieście siedemdziesiąt osiem zatonął na Morzu Norweskim. Na pokładzie Komsomolca, który w tym czasie pełnił służbę bojową i poruszał się z prędkością ośmiu węzłów na głębokości trzystu osiemdziesięciu metrów, wybuchł pożar. Do chwili obecnej nie udało ustalić się przyczyn tej awarii. Wszelkie próby ugaszenia pożaru podejmowane przez załogę nie powiodły się, ale łódź zdołała bezpiecznie wypłynąć na powierzchnię. Przez cały ten czas ogień jednak się nasilał. Kadłub atomowej łodzi podwodnej zaczął się przechylać na lewą burtę i rufę, a wtedy dowódca Komsomolca, kapitan pierwszego stopnia Wanin, wydał rozkaz ewakuacji załogi. Dosłownie kilka minut później łódź podwodna, całkowicie tracąc stabilność, zaczęła gwałtownie zanurzać się w zimnych wodach Morza Norweskiego. Z sześćdziesięciu dziewięciu członków załogi czterdziestu dwóch zginęło, łącznie z kapitanem łodzi podwodnej. Obecnie Komsomolec spoczywa na głębokości około jednego i siedmiu dziesiątych kilometra. Naukowcy znają lokalizację zatopionej łodzi podwodnej. Zarówno norwescy, jak i rosyjscy eksperci stale monitorują skażenie izotopami radioaktywnymi na całym przyległym obszarze Morza Norweskiego.
Ostatnie badania wykazały, że choć dla Norwegii czy kontynentalnej części Federacji Rosyjskiej nie ma jeszcze widocznego zagrożenia, to tło promieniowania na dnie w okolicach Komsomolca przekracza już dopuszczalne normy aż sto tysięcy razy. Oprócz czterech radzieckich atomowych okrętów podwodnych na dnie oceanów znajdują się także dwie amerykańskie jednostki. Wiosną tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku U S S Thresher zatonął w wodach północnego Atlantyku podczas manewrów testowych. W wyniku katastrofy zginęło sto dwadzieścia dziewięć osób. Wśród nich byli nie tylko członkowie załogi, sto dwanaście osób, ale także siedemnastu cywilnych inżynierów. Pozostałości łodzi podwodnej leżą na dnie na głębokości ponad dwa i pół kilometra. Co ciekawe, atomowego napędu łodzi podwodnej nie odnaleziono, gdy zanurkowały tam pojazdy badawcze. Inny amerykański atomowy okręt podwodny U S S Scorpion zatonął z dziewięćdziesięciodziewięcioosobową załogą dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, również na Atlantyku, wracając do Norfolk z Morza Śródziemnego. Przyczyną było nagłe zniszczenie kadłuba łodzi pod wpływem silnego ciśnienia hydrostatycznego. Najprawdopodobniej jedna z torped eksplodowała na pokładzie. Dokładne położenie szczątków Skorpiona, z wyjątkiem głębokości, która wynosi ponad trzy tysiące metrów, władze amerykańskie nadal trzymają w tajemnicy. Podobnie nie mówią o stanie reaktora i torped atomowych tej łodzi podwodnej. Zagrożenie stwarzane przez zatopione nuklearne okręty podwodne okazuje się całkiem realne. Każdy z nich może stać się pełnoprawnym, nowym Czarnobylem Oceanu Światowego. To prawdziwe ryzyko dla przyszłości całego życia biologicznego na naszej planecie. Poza tym wielkie niebezpieczeństwo stanowią nie tylko zatopione atomowe okręty podwodne, ale także celowo zorganizowane cmentarzyska z ich zardzewiałymi szczątkami. Podwodne cmentarzyska różnią się od siebie. Najgorsze i najbardziej niebezpieczne z nich, położone u wybrzeży Morza Karskiego w północnej Syberii, to tak naprawdę składowisko odpadów nuklearnych, reaktorów zdemontowanych z łodzi podwodnych i elementów wypalonego paliwa jądrowego. Zalegają one na dnie morskim na głębokości trzystu metrów. Najwyraźniej do początku lat dziewięćdziesiątych radzieccy marynarze pozbywali się tam atomowych i spalinowo-elektrycznych łodzi podwodnych, po prostu porzucając je do morza. Cmentarzysko łodzi podwodnych z napędem spalinowo-elektrycznym w fiordach Zatoki Olenia w północno-zachodniej części Półwyspu Kolskiego w arktycznej części Rosji wygląda niemalże surrealistycznie. Zardzewiałe dzioby łodzi podwodnych z odsłoniętymi kanałami wyrzutni torpedowych i zniszczone elementy nienaturalnie wygięte pod różnymi kątami. Flota radziecka zamieniła Morze Karskie w akwarium pełne odpadów radioaktywnych. Na dnie morskim znajduje się około siedemnastu tysięcy pojemników z odpadami radioaktywnymi, szesnaście reaktorów jądrowych i pięć całkowicie zatopionych atomowych łodzi podwodnych. W jednym z nich oba reaktory są nadal wypełnione paliwem jądrowym.
Obecnie koncerny naftowe i gazowe przyglądają się obszarowi Morza Karskiego. Jeśli obudowa reaktora lub ogniw paliwowych zostanie przypadkowo uszkodzona podczas badań, może to spowodować radioaktywne skażenie łowisk. Oficjalne cmentarzyska podwodne to nieco inna sprawa. Można je znaleźć nawet na mapach Google. Patrząc na wysokiej rozdzielczości zdjęcia satelitarne największego amerykańskiego składowiska odpadów nuklearnych w Hanford w stanie Waszyngton, składowiska Saida Bay na Półwyspie Kolskim czy w stoczni wokół Władywostoku da się dostrzec rzędy stalowych kontenerów, każdy o długości około dwunastu metrów. W Hanford kontenery czekają na utylizację w głębokich i długich rowach ziemnych. W dokach Zatoki Saida przechowywane są one podobnie w równych rzędach, a na Morzu Japońskim zacumowane do molo w bazie łodzi podwodnych w Pawłowsku pod Władywostokiem. Kontenery te, zwane blokami trzyprzedziałowymi, to wszystko, co pozostało z setek atomowych okrętów podwodnych. Stanowią hermetycznie zamknięte bloki reaktorów, ale już bez paliwa. Wykorzystuje się je podczas wycofywania okrętów podwodnych z eksploatacji. Proces ten ma miejsce w stoczni Puget Sound Navy Yard and Intermediate Service Station w Bremerton w stanie Waszyngton. To żmudny proces. Najpierw wycofany ze służby okręt podwodny holuje się do specjalnego doku, gdzie spuszcza się wszystkie płyny z przedziału reaktora, odsłaniając zespoły paliwowe. Następnie każdy z zespołów oddzielnie wyjmuje z reaktora i umieszcza w kontenerach na zużyte paliwo i wysyła koleją do utylizacji do specjalistycznego zakładu długoterminowego przechowywania i przetwarzania. W Stanach Zjednoczonych to przedsiębiorstwo o nazwie Naval Reactions Facility, zlokalizowane na terenie Narodowego Laboratorium w Idaho, a w Rosji Stowarzyszenie Produkcyjne Majak w obwodzie czelebańskim. Choć w wytwornicach pary, pompach, zaworach i rurociągach przedziału reaktora nie stosuje się już wzbogaconego uranu, metal, z którego wykonano te elementy, stał się radioaktywny po dziesięcioleciach styczności z neutronami. Dlatego też po usunięciu paliwa okręt podwodny przewozi się do suchego doku, gdzie z kadłuba wycina się przedział reaktora, a także bezpośrednio przylegające do niego przedziały. Potem do wyciętego fragmentu spawa się grube stalowe korki. Trzy przedziałowe bloki są w rzeczywistości hermetycznie zamkniętymi segmentami łodzi podwodnej. Wszystkie nieradioaktywne elementy łodzi podwodnej utylizuje się wówczas oddzielnie. Obecnie z tej technologii korzysta także Federacja Rosyjska. Zachód obawiał się kiedyś, że w związku z tamtejszymi, mniej rygorystycznymi wymaganiami dotyczącymi procesów utylizacji odpadów nuklearnych, zużyte elementy mogą trafić w ręce terrorystów. Dla przykładu w zatoce Andriewa w pobliżu zatoki Saida nadal składuje się radioaktywne odpady z dziewięćdziesięciu okrętów podwodnych wycofanych ze służby w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ubiegłego wieku.
W dwa tysiące drugim roku członkowie G osiem uruchomili dziesięcioletni program o wartości dwudziestu miliardów dolarów, mający na celu transfer amerykańskich technologii usuwania odpadów nuklearnych do Federacji Rosyjskiej. Dzięki temu programowi znacząco poprawiono rosyjskie standardy demontażu, warunki przechowywania paliwa i wybudowano też naziemny magazyn dla wycofywanych reaktorów. Stosując technikę bloków trzyprzedziałowych, Rosja pozbyła się dotychczas stu dwudziestu atomowych okrętów podwodnych Floty Północnej i siedemdziesiąt pięć Floty Pacyfiku. W U S A technologię tę wykorzystano do złomowania stu dwudziestu pięciu okrętów podwodnych z czasów zimnej wojny. Francja również sięga właśnie po to rozwiązanie. Tymczasem atomowe okręty podwodne Królewskiej Marynarki Wojennej Wielkiej Brytanii zaprojektowano tak, że moduł reaktora można wyjąć z kadłuba bez wycinania go wraz z całym przedziałem. Reaktor usuwa się wraz z obudową i umieszcza w pojemniku, a następnie przewozi do magazynu. Nie wiadomo, kiedy Brytyjczycy planują pozbyć się dwunastu wycofanych ze służby okrętów podwodnych zacumowanych w Devonport na południu Anglii oraz siedmiu kolejnych okrętów podwodnych w Rosyth w Szkocji. Rząd nie zdecydował jeszcze, które z pięciu istniejących przedsiębiorstw powinno przechowywać reaktory i zużyte paliwo. Bezpieczna utylizacja atomowych okrętów podwodnych pozostaje czasochłonna i kosztowna, co nie wpływa jednak negatywnie na chęci budowy nowych jednostek. Wydaje się, że marynarka wojenna U S A uważa wyposażenie okrętów podwodnych w napędy jądrowe za bardzo udane rozwiązanie, nie zamierza przestawiać się na alternatywne źródła energii. Stany Zjednoczone nie są osamotnione w swojej miłości do atomowej floty. Rosyjskie stocznie w Siewierodwińsku budują właśnie cztery takie okręty podwodne, a planują już kolejnych osiem. Pomimo ograniczonego budżetu, Rosja wydaje się być zdeterminowana w budowie floty atomowych łodzi podwodnych, a Chiny robią to samo. Wszystko więc wskazuje na to, że nie należy spodziewać się w najbliższym czasie rozbudowy podwodnych cmentarzysk łodzi podwodnych oraz kolejnych odpadów radioaktywnych. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zainteresowało, możecie je polubić i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!